Nam tam ti ra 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 ti ra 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 ra. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Ustrzel bobra, wystąp z NATO, Dunkę nazwij kaszalotem, w Unii witaj się z Norwegią, same wpadki, lecz z polotem. Dylematów zbiór jest liczny, deficyt to dług publiczny, gdy ciekawość ci doskwiera, spytaj ślepego snajpera. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Czy jak twierdzi masa głupków, gaz wydobyć można z łupków? Co za pomysł, ale szmira, tak bez zgody Władimira? A w Lublinie słychać głosy, strzelać trzeba i patroszyć, tylko psychol lub idiota nie zrozumie palikota. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Jak reżyser z dziennikarką, aktor ze znaną pieśniarką głoszą przed wyborczym świętem, nasz myśliciel prezydentem. Więc głosujmy wszyscy razem, wszystkie Buzki, wszystkie Tuski, nasz wybrany, nasz kochany, nasz kandydat Komorowski. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka. Jak skowronek bez ogonka, jak Jamajka w dzień bez słonka, jak bez cudu rządy Donka, byłby świat bez myśli Bronka.